I jak się ma, z tej strony Olek. Dzisiaj 9 big boxów. Ponieważ jutro nie będę miał tyle czasu. I to, no więc teraz otworzę te 9, to jest pierwszy. Ej, bez sensu! No nity. Ósmy. Siódmy. Serio? Szósty. Mortis tam wyleciał. Teraz chcę dla niego punkty mocy. No już tak, trzy, dwa i ostatni. Jest. Zdobyliśmy jedną postać. To był Mortis, jak widzicie. W następnym odcinku będziemy nim grać. Ja go zawsze chciałem dropnąć. Właśnie w końcu go dropłem. Ale to jeszcze nie, to nie był mój główny cel, bo to jeden z celów był. Więc jeden cel już zrobiony. Drugi, ale najgłówniejszy cel to jest dropnąć Leona. Jeśli dropnę, to ja już chyba, to jak będę miał chyba na Star Power, to wbiję gdzieś 1000 pucharów. A na 1000 pucharów jakby co jest jakiś plus, mówisz, jest plus 6 jakieś. A jeśli pytacie, za ile 3 trzecie, to 3 puchary się dostaje. No ale jakby co. O Mortisa wam też będę wysoko wbijać. Gdzieś chyba podobnie do Colta pewnie. A jeśli wymaksuję tak centralnie, to gdzieś do Shelly. Dobra, ale już koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. A jak to, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ja się żegnam, pa pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.